Moi drodzy, dziś mamy takie zadanie. Na pewno się zastanawiacie, jak to wykonać. Zapisaliście sobie w zeszycie kolejność działań, że najpierw mnożymy bądź dzielimy, a później dopiero dodajemy lub odejmujemy. Zobaczcie, mamy tu 4 razy 11. Jest tu według tego wzoru rozpisujemy, 4 przepisujemy, tak? 11 rozpisujemy na jedności, tu są jedności, czyli tu 1 i dziesiątki i 10. I robimy 4 razy 10 dodać 4 razy 1 i obliczamy. Najpierw mnożenie. 4 razy 10 to jest 40. 4 razy 1, 4. Teraz robimy dodawanie. 40 dodać 4 równa się 44. Spójrzmy drugi przykład. 6 razy 15. Co robimy? Rozpisujemy 15 na jedności, czyli 5 i dziesiątki. I robimy zapis. 6 razy dziesiątkę najpierw, czyli razy 10, dodać i 6 razy zostały nam jedności. To się równa. I uwaga, co teraz? Najpierw mnożenie, czyli mnożymy sobie najpierw to, później to. Mnożymy sobie 6 razy 10, u góry można zapisać 60. 6 razy 5, ile to będzie? 30. I robimy 60 dodać 30 to się równa 90. Zrobimy ostatni przykład, a później Wy sami spróbujecie. 7 razy 12. Co robimy? Rozpisujemy dwunastkę na tu jedności, dziesiątki, jedności, tak? Jedności, czyli tu 2, tu dziesiątka. I robimy 7 razy 10 Dodać znów 7 razy 2. Kolejny etap. Można sobie zrobić taki nawias. Najpierw mnożenie, a później dodawanie. Czyli 7 razy 10 to jest 70. 7 razy 2, 14. 70 dodać 14 to jest 84.